Cześć manko, to znowu ja Nati, no i słuchajcie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, słuchajcie, witam was w openingu trzydziestu pięciu skrzynek w Brawl Stars. Tak jak widzicie, yy, dużo zmieniło się, gdy ostatni raz widzieliśmy się w Brawl Stars, bo mam już dwa tysiące osiemset osiem pucharków. Za chwilę będzie, yy, proszę bardzo, tutaj Bo, ale słuchajcie, dzisiaj yy, opening skrzynek trzydziestu pięciu właśnie skrzynek. No także co, zapraszam do filmu, intro, a to kolejny film na kanale, zapraszam. Dobrze, słuchajcie, myślę, że ym, y, możemy sobie zagrać na początek jedną gierkę starcia w parze Coltem, bo ostatnio lubię nim trochę grać, także spoko w trybie duchów. Nie ma, nie ma problemu. Jakoś tak ten, właśnie jeszcze przed chwilą grałem, żeby nabić sobie jeszcze pięć skrzynek. Mówiłem, że planuję, żeby tych skrzynek było tutaj pięćdziesiąt, ale chciałem od razu zrobić opening i nie czekać, nie zwlekać, także pomyślałem, że trzydzieści pięć to też jest dosyć sporo, a mam dosyć spore szanse i na legendarnego zadymiarza i w ogóle, także może coś nam dropnie. Trzymajcie szansę. Oczywiście padłem, dlaczego nie? Po prostu, po prostu standardowo. Nie zdziwię się, jak przegramy, no ale spoko. cztery, trzy, dwa, jeden. Gościu, wracam, wracam. O nie. Tak, dobra, dobra. Yy, Rosa, Rosa, Rosa. Yy, dobra, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wraca, gościu, wraca. Yy, dobra. Tej Rosy już nie ma, już po prostu ma tak mało H P. Tak, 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 tak. No fajnie padłem. I ma full H P, no nie. Dobrze mi szło już. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wracam, gościu. Już wielkie starcie. Z nimi lecimy. Aha, to nie było z nimi. Dobra, nieważne, słuchajcie. siedem pucharków, nie jest źle, nie jest źle. trzynasta ranga na kolcie, jak najbardziej spoczko. No i żetoniczki, także spoko. No i co? Opening skrzynek myślę, że zaczniemy od, yy, słuchajcie, otworzenia skrzynki w Alei Pucharów. Sprawdzę, czy się wszystko nagrywa. Nagrywa się. Dobra, zaczynamy od Alei Pucharów. Lecimy.
To pierwsza skrzynka. Nic na razie nie będzie. sto pięćdziesiąt monet mamy. Kolejną skrzyneczkę. Jeden ticket na wydarzenie i dwadzieścia pięć mocy, ale chciałem to do czegoś innego. Czego by tutaj dać? Do szelki. Dobra. No i co? Yy, zaczynamy, myślę, od yy, już yy, od yy, otwierania skrzyneczek, także mam nadzieję, że coś poleci. Yy, sześć punktów do Jessie, dwadzieścia pięć do El Primo, no to sypło nieźle. Yy, szesnaście monet, sześć punktów do Pam, siedem punktów do Rico, trzydzieści monet, cztery punkty do Colta, osiem do Brocka, szesnaście monet, cztery punkty do Poco i dziesięć punktów mocy do Pam. I chciałem wam właśnie pokazać moje, słuchajcie, tutaj proszę bardzo, szanse. Słuchajcie, mam na rzadkiego, na, bardzo rzadkiego zadymiarza mam jeden procent, przecinek dwie, dwa, pięć, pięć, dziewięć. Nie wiem, jak to się czyta zupełnie, ale tutaj na legendarnego też mam jeden, jeden, cztery, sześć, także to jest dużo, bardzo dużo mam, dobre mam opcje. Myślę, że niedługo sobie kupię jakiegoś skina. Nie wiem, zobaczę, może dzisiaj nam dropniemy jakieś gemiki i uzbieramy na jakiegoś fajnego skinika, może za trzydzieści gemów, a może na podwajać żetonów. No zobaczymy w każdym razie. Lecimy do dalszej części openingu. dziesięć punktów do Pam, cztery do Colta i pięćdziesiąt monet, siedemnaście monet, pięć punktów do Daryla, yy, sześć do Dynamike'a i słuchajcie, dwanaście monet, cztery punkty do Jessie, pięć punktów do mocy do Barleya, siedemnaście monet, cztery po-, punkty mocy do y, Jessie, siedem punktów mocy do Bulla i dwieście, y, plus dwieście do podwajania żetonów. Spoko. Y, osiemnaście monet, piętnaście punktów mocy do Brocka, piętnaście punktów mocy do Dynamike'a i pięć gemów. Tylko zazwyczaj jak gemy lecą, to nie lecą postacie. trzydzieści monet, sześć punktów do Poco, osiem do Daryla, dwadzieścia monet, pięć punktów do Rosy, osiem punktów do Nity, trzynaście monet, cztery punkty mocy do Rico, sześć punktów mocy do Poco, trzydzieści monet, sześć mo- punktów mocy do Pam, dwadzieścia pięć do Broka, siedemdziesiąt monet, cztery punkty do Jessie, pięć punktów do Daryla, dwadzieścia dwie monety, cztery punkty do Poco, cztery punkty mocy do Pam, dwanaście monet, dziesięć punktów mocy do Rosy, piętnaście punktów do Barleya, dziewiętnaście monet, plus sześć do Daryla, plus dziesięć do Bulla i osiem gemów. No nieźle z tymi gemkami, gem, gemami leci. dwadzieścia monet, plus sześć do Rico, plus siedem do Shelly, czternaście monet, plus cztery do Rosy, plus dziesięć do Dynamike'a i trzy gemy. Tylko no nie lećcie gemy, bo chcę postać jakąś. trzynaście monet, plus cztery do Broka, plus pięć do Shelly, trzydzieści monet, plus sześć do Shelly i plus sześć do Nity. I mamy postać! I mamy postać! Karla! trzy na cztery, bardzo rzadki. Karl rzuca kilofem jak bumerangiem, jego super atak to szalony obrót wózkiem, który zadaje obrażenia wszystkim wokół. Mamy pierwszą postać! Bardzo, bardzo się cieszę. No po prostu nie wierzę. Epicko, lecimy dalej. siedemnaście monet, ale nie mo- no po prostu nie mogę uwierzyć. siedem, siedem punktów mocy do Daryla, nie do, do Bulla w sensie, plus dziesięć do El Primo i trzy gemy. Ale z tym, serio, z tym, tym się nie spodziewałem, yy, z tym Karlem, bo chciałem mieć Karla, ostatnio myślałem, że tak chcę mieć Karla, bo jak yy, przy ścianie pięć gemów, co? Bo jak przy ścianie y, są skrzynki, yy, no to rzuca i tak szybko rozwala te skrzynki. dwieście żetonów podwajania, bardzo fajnie. Dobrze. Dalej. dwadzieścia jeden monet, sześć do Bulla, yy, osiem do Rosy i jeden ticket na wydarzenie. dwadzieścia monet, plus sześć do Nity i plus dziesięć do Poco.
szesnaście monet, plus siedem do Dynamike'a, plus dziesięć do Poco i dwa tikety na wydarzenie. I jeszcze duże skrzynki. pięćdziesiąt pięć monet, osiem do Daryla, piętnaście do Barleya i szesnaście do Rosy. pięćdziesiąt cztery monety, dwanaście punktów mocy do Rico, piętnaście punktów mocy do Pam i dwadzieścia punktów mocy do Bulla. No i trzy bilety na wydarzenie. Mam trzydzieści gemów bez jednego, a słuchajcie, w sklepie jest taka oferta yy, za trzydzieści dziewięć gemów tysiąc czterysta podwajania żetonów. Chciałbym to sobie kupić, więc może, może w najbliższym czasie za dziewięć złotych kupimy sobie pakiet trzydziestu gemów. Dobrze, słuchajcie, co myślę, że możemy sobie zagrać gierkę Karlem. Jest to nowa postać. Ja nie mogę, bardzo chciałem mieć Karla. A najpierw go sobie wypróbujemy. I potem zagramy sobie nim rundkę. Ja nie mogę, bardzo się cieszę, że tak to poleciało. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Dobra, okej. Okay. No i teraz idziemy gdzieś tutaj do tych, yy, tak strzela na te robociki. Tutaj idziemy do tych blisko przy ścianie, zobaczymy. Okej. Tutaj teraz. Dobra. No i teraz słuchajcie, robimy sobie ulta. I lecimy tutaj, proszę bardzo, zadyma. Jest, zadyma ostra. Proszę bardzo, ślicznie, pięknie. I pyk. No i co, słuchajcie. Bardzo, bardzo fajny ma ult ogólnie. No i co? Widzimy się już w grze. Dobrze, słuchajcie, postanowiłem zagrać sobie starcie solo, zwykłe starcie, także myślę, że zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy ta Rosa awczy? Serio? Elo. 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 <laughs> No to nieźle, no to nieźle. Dobra. Pyk! I ulti. I ulti. O nie, o nie, nie zadałem nawet obrażenia jednego. Najgorzej. Dobra. I idziemy po tamtego Power Cubesa. Ej, Genie, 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 gościu, spokojnie. Nie ma... <laughs> Dobra, zagramy, myślę, jeszcze jedno to. Plus cztery pucharki. Zagramy jeszcze, słuchajcie, jedno sobie solo. Bo czemu nie? Ale się cieszę, że nam wydropił ten zadymiarz. Po prostu ep, epi, epika, epika.
Epika, epika, epika. Ej, gościu, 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 Brock. Mordo, Mordini. Jakiś Barley. Haha, haha, haha. <laughs> O nie. Pyk. Uciekam! Uciekam, dobra, bo miałem mało życia i musiałem uciec. Pyk, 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 pyk. Dobra, pyk. Tylko żeby teraz się nie dać trafić. Piu, piu, piu. O, no i się sam zabił. I wielkie starcie z Dynamike'iem. Chciałem mieć Karla. Karl to będzie chyba moja ulubiona postać. Bardzo lubię Karla. Jak go nawet wypróbowywałem ostatnio, to po prostu mi się bardzo fajnie nim grało. Okej, okej. Dobra. Będę się nim bawił w chowane, z nim bawił w chowanego. Bo czemu by w sumie nie? Kto mi zabroni? Nikt mi nie zabroni się bawić z Dynamike'iem w chowanego, nie? Um, n, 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 n. Co? Jeżeli film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji na kanale.